Numer trzy. Ten podnośnik pantografowy jest idealnym produktem dla każdego, kto musi awaryjnie zmienić oponę. Jest na tyle mały, że można go wygodnie przechowywać w schowku, nie zajmując zbyt wiele miejsca. Dzięki stabilnej podstawie produkt ten zapewnia dobrą stabilność. Udźwig jest ograniczony do jeden i pięć dziesiątych tony i dlatego jest zalecany do małych pojazdów. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. Ten wyjątkowy podnośnik samochodowy jest wykonany w całości z aluminium i stali, dzięki czemu jest lekki, a jednocześnie wytrzymały. Może udźwignąć do dwa i pięć dziesiątych tony i zapewnia bezpieczne i stabilne podnoszenie. Jego niski profil sprawia, że pasuje do każdego samochodu. Jest to inwestycja długoterminowa, ponieważ wytrzyma całe życie i jest idealna dla mechaników majsterkowiczów, którzy muszą często wymieniać opony lub konserwować najmniejsze mechanizmy pojazdu. Cena jest dość wysoka, ale uzasadnia ją jakość produktu. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer jeden. Dzięki mocnej aluminiowej konstrukcji podnośnik ten jest bezpiecznym i trwałym rozwiązaniem. Ten podnośnik samochodowy jest doskonałym wyborem dla tych, którzy muszą podnosić większe pojazdy, dzięki dużemu udźwigowi wynoszącemu trzy tony. Wytrzymałość i odporność na zużycie sprawiają, że jest to idealny wybór dla rodzin. Długa szyjka zapewnia większe bezpieczeństwo podczas podnoszenia i większą stabilność. Chociaż waga nie jest komfortowa, mocne aluminium sprawia, że jest to trwałe i bezpieczne rozwiązanie. Link do tego artykułu znajduje się w opisie.